Cześć wszystkim. Dzisiaj opowiemy sobie o drzwiach wejściowych i bocznych. Bo w moim przypadku są dwie pary drzwi. Teraz stoimy przy drzwiach bocznych do kotłowni. Drzwi zamawiane w firmie Doberhaus w Gorzowie Wielkopolskim. A drzwi są z KMT. I teraz tak, te drzwi, powiem, bo to tak naprawdę bardzo ważne jest. Dużo osób o tym pewnie nie będzie wiedziało i będą zagubieni na początku, tak jak ja. Tam jest kilka rodzajów tych drzwi, jeśli chodzi o przepuszczalność tą cieplną. I tak, to akurat są drzwi standard 54, czyli tak naprawdę no, do kotłowni starczy. Tam jeśli chodzi o w tym współczynnik przenikalności ciepła mają 1,4 z tym nadprożem, które tutaj jest. I to są drzwi 90. Skrzydło jest pełne i kolor antracyt, struktura, klamki też zwykłe tam bez żadnego świrowania. Chociaż są ładne, powiem szczerze, że w standardzie one są ładne. Futrynę wybrałem tam najszerszą jaka była, to jest 15 na 54. Klamka no to jest inoxa, mówię, to jest ta w standardzie. I tutaj jak widać mam jedną wkładkę z gałką, żeby można było sobie tam od środka zamykać. No i jest wmontowany dodatkowo kontaktron do alarmu w drzwiach. I tak, jeśli chodzi o te drzwi, łącznie z montażem wyszło mi 2107 dokładnie, czyli 2100 niecałe 10 zł. Dużo mało, no z montażem, ale to o montażu za chwilę może powiem, może nie. Także te wyszły mnie 2110 niecałe, a teraz przejdziemy sobie do drzwi wejściowych. No, tu mamy drzwi wejściowe, zaraz je pokażę od zewnątrz, ale od zewnątrz wyglądają dokładnie tak samo. Tutaj to jest szczotkowane aluminium, ale nie będę ściągał na razie, dopiero po tynkach ściągnę. Zaizolować się nie zaizoluję, bo z tej strony akurat jest cały czas, no od środka to wiadomo, ale od zewnątrz jest praktycznie cały czas cień, także za ten miesiąc się nie zaizolują, myślę. Wstawiony tutaj nadproże jakieś tam, niby ciepłe. I tak samo jest dodany kontaktron. Jeśli chodzi o szybę, mi się podobały tam lustro weneckie, ale niestety ja nie mam tutaj przedsionka, tylko mam na przestrzał dom, bez dodatkowych drzwi. Chociaż może tu kiedyś wstawię jakieś.
Kurczę, nie byłoby za mało miejsca, jakby to były drzwi. Malutki, malutki przedsionek by był. Ale to jeszcze się zobaczy. No i teraz tak. Drzwi te akurat to są 75 plus model. Skrzydło to jest 13 S1 szyba mleczna, to tak jak powiedziałem, z tej serii Inoxa. Kolor antracyt struktura. I teraz tak, ja tutaj dodatkowo domawiałem sobie ościeżnicę. To jest ościeżnica DS 75 i ona różni się tym od standardowej, że jest w środku wzmocniona drewnem. Nie jest sama blacha, tylko jest wzmocniona drewnem. No i przez to pewnie też troszeczkę jest cieplejsza. I dodatkowo też domawiałem, co ja domawiałem? Próg, aha, i próg był jeszcze domawiany WPC DS75, on też tam parę groszy był droższy, chyba 50 zł od standardowego, bo co się okazuje, w katalogu KMT jest fajnie wszystko na końcu opisane, że na przykład drzwi mają tam, podają, że te drzwi mają ten współczynnik przenikalności na poziomie 1,1. Tak, ale nikt o tym nie mówi, dopiero później w tabeli się znajduje, że tak naprawdę drzwi ze standardową futryną, ze standardowym progiem mają 1,4. A dodamy parę złotych na futrynę i próg. Próg jest WPC, czyli tam jest w środku jakiś jeszcze plastik chyba. I nagle się okazuje, że drzwi są z przenikalnością 1,1. No i to mnie już zadowala. No i co? I za te drzwi, tak jak widzicie, zapłaciłem z montażem 3774 zł. Dużo, mało, nie wiem, ocencie, napiszcie. Pewnie dałoby się taniej to zrobić. No i to z montażem. Stwierdziłem, że na temat montażu nie będę się wypowiadał. Tak jak mówiłem, drzwi z Doberhausa, z dziewczyn, które mnie tam doradzały, jestem zadowolony. Z samych drzwi jestem też zadowolony. A montaż, no jest zrobiony. Także na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Cześć, do następnego.